6 sierpnia w Urzędzie Miejskim w Starachowicach miało miejsce spotkanie przedstawicieli samorządów oraz młodzieży z gmin Wąchock i Starachowice. Gości przyjęła pani Małgorzata Szlęzak, zastępca prezydenta miasta do spraw społecznych. W trakcie spotkania omówiono możliwości wspólnych działań gminy Starachowice i gminy Wąchock w zakresie, w sferze aktywizacji młodzieży. I tutaj taką doskonałą płaszczyzną do tego typu rozmów jest wspólny udział młodzieżowych rad miasta Starachowice i Wąchock w projekcie Młodzież ma wpływ. Projekt ten realizowany jest przez Fundację Civis Polonus z Warszawy, a finansowany ze środków szwajcarskich. Ponadto młodzież ze Starachowic i z Wąchocka również doskonale współpracuje w międzynarodowym projekcie For a Better Future. Jest z nami pan Sebastian Staniszewski, wiceburmistrz miasta i gminy Wąchock. Panie burmistrzu, skąd się wzięła ta inicjatywa?
Projekt For the Better Future powstał jako efekt wcześniejszego wyjazdu do Włoch, w którym miałem przyjemność uczestniczyć w ubiegłym roku i nawiązanej tam współpracy z partnerami właśnie między innymi z Łotwy. Propozycja napisania wspólnego projektu, w którym udział biorą przedstawiciele z Polski, z Łotwy i z Włoch, powstała z inicjatywy Łotyszy. My jako miasto, które ma wiele do zrobienia jeszcze w sferze partycypacji młodzieży, w ogóle w sferze rozwoju, z przyjemnością przystąpiliśmy do tego udziału. Projekt uzyskał dofinansowanie Komisji Europejskiej, stąd już praktycznie od roku trwa i mam nadzieję, z tego względu, że głównym odbiorcą jest młodzież, tutaj nasza wąchocka i nie tylko, bo także ze Starachowic przedstawiciele również współuczestniczą w projekcie, przyczyni się to do zwiększenia aktywności młodzieży, do zrozumienia jej jakże ważnej roli w funkcjonowaniu społeczeństwa obywatelskiego.
Witam również koordynatorki projektu For a Better Future, Anię Jaros i Anię Podzielną. Pierwsza Ania reprezentuje Stowarzyszenie Słoneczna Integracja w Starachowicach, Ania Podzielna Młodzieżową Radę Miasta w Wąchocku. Powiedzcie kilka słów na temat waszej inicjatywy, waszego działania w tym projekcie.
Jeżeli chodzi o projekt For a Better Future, dotyczy on zwiększenia aktywności młodych ludzi i zwiększenia partycypacji, jeżeli chodzi o ich środowiska lokalne. Nasze działania, które już do tej pory mamy za sobą, jest to między innymi konferencja taka Młodzież Młodzież, którą zorganizowaliśmy w przedszkolu niepublicznym w Starachowicach, na którą zaprosiliśmy młodzież zarówno z Wąchocka, jak i ze Starachowic. Tutaj bardzo aktywny udział w organizacji tego przedsięwzięcia miała jeszcze Młodzieżowa Rada Miasta ze Starachowic. Spotkanie dotyczyło zdefiniowania problemów, z jakimi spotykają się młodzi ludzie u nas w mieście i tego, i wymyślenia sposobów na to, jak możemy sobie z nimi poradzić. Koniec końców okazało się, że mamy wspólne problemy i też udało nam się znaleźć dużo fajnych rzeczy, jeżeli chodzi o oba miasta. Jednak jedynym problemem, który łączy tutaj obie młodzieżowe rady i stowarzyszenie, jest brak osoby, która koordynowałaby działania młodzieżowych rad, jeżeli chodzi o takie merytoryczne podejście. Tutaj obie rady mają ogromne wsparcie ze strony urzędów, jednak brakuje takiej osoby, takiego coacha, trenera, takiego dobrego ducha, który by tak ze strony animatora, tak, który by wspierał te działania. I tutaj nasza piłeczka po naszej stronie, próbujemy zrobić wszystko, żeby takie osoby w obu miastach powstały.
Tak, następna akcja, jaką planujemy na wrzesień, to spotkanie Młodzież, Młodzi Przedsiębiorcy. To spotkanie będzie polegało na tym, że młodzież dowie się skąd, jeśli chce założyć firmę, skąd uzyskać dofinansowanie. Będzie to taka wymiana dobrych praktyk między osobami, które już przez to przeszły, które już założyły swoje firmy, dostały dotacje z Urzędu Pracy bądź z innych instytucji i działają dalej. To takie właśnie dobre praktyki dla młodych ludzi.
Tak, jeżeli chodzi o podsumowanie tego projektu, to będzie to miało miejsce najprawdopodobniej w październiku. Tutaj jeszcze nie do końca jesteśmy przekonani, jak to będzie wyglądać, ale to na pewno zostanie wszystko ustalone na naszym wyjeździe na Łotwę, które będzie miało miejsce tak, 26 września i mamy nadzieję, że wtedy już będziemy mogli podać więcej szczegółów, jeżeli chodzi o tą finalną akcję. Tutaj warto też nadmienić, że aktywny udział w tym projekcie ma również wiele organizacji pozarządowych z terenu miasta, między innymi Stowarzyszenie YES i tutaj ich projekt Batory również bierze udział w tej akcji. I tutaj jeżeli chodzi o nas, to no zdecydowanie Młodzieżowa Rada Miasta, Młodzieżowa Rada Miasta Wąchock, Stowarzyszenie Słoneczna Integracja i tak naprawdę bardzo wiele osób, które po prostu wspierają nas w tych działaniach. Za co na przykład urzędy, za co bardzo dziękujemy i też wiele takich osób dorosłych, które po prostu biorą aktywny udział w tych wszystkich akcjach i bez których nie byłoby nas tutaj dzisiaj. Także dziękujemy bardzo.